Wierzę w Syna Bożego. Pod takim tytułem odbywał się w Seminarium Duchownym w Gnieźnie szósty Festiwal Twórczości Religijnej Osób Niepełnosprawnych. Była to wspaniała okazja dla uczniów szkół specjalnych, ośrodków szkolno-wychowawczych, warsztatów terapii i wspólnot, aby zaprezentować na scenie swoje talenty.
Twoje wartości, one prowadzą cię do cudu świętości.
Celem tego festiwalu jest doświadczenie, doświadczenie wspólnoty z ludźmi niepełnosprawnymi, którzy bardzo mocno wpisują się w nasze życie.
Wśród zaprezentowanych grup nie zabrakło również wspólnot, które w centrum swojego posługiwania stawiają pomoc drugiemu człowiekowi.
W grudniu w tym roku nie było jeszcze zgłoszenia, to więc niepełnosprawni się dopytywali. Nie ma festiwalu w tym roku, po prostu czekają na to, bo to jest takie małe święto, no, występują na scenie, przygotowują przed tym prace plastyczne i to jest takie no, wydarzenie, że tak powiem, jakoś predysponujące do, do świata, art, świata artystów.
Głównym punktem festiwalu był przegląd piosenek religijnych, poza tym mogliśmy oglądać również inne formy wyrazu.
W zasadzie zdumienie, jakie możliwości, ogromne możliwości mają osoby niepełnosprawne, zarówno też i te plastyczne, ale również takie osobowościowe. Mają też, one wnoszą, te osoby, dużo radości, takiej szczerej, której być może czasami na co dzień brakuje nam, osobom zdrowym. I myślę, że to dla mnie też jest takie duchowe, czy jakieś takie no, pełne radości przeżycie.
Czym dla uczestników festiwalu jest coroczny konkurs, wyjaśniają uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej z Kłecka.
Coś zawsze doświadczamy, coś fajnego, jest dużo radości, yy, wszyscy tutaj bardzo dużo się cieszą, także dla nas to jest wielka przyjemność, że możemy tutaj być.
Była to szósta edycja festiwalu. Jakie idee przyświecają organizatorom, wyjaśnia jeszcze raz ksiądz doktor Piotr Halczuk.
Idea jest taka, żeby zauważyć, zauważyć ludzi niepełnosprawnych, którzy, którzy pewnie są inni, bo są niepełnosprawni, czegoś im, można powiedzieć, pod względem takim zdrowotnym brakuje, ale oni nam pokazują taką prawdziwą radość, pokazują, że mimo pewnego nieszczęścia, mimo pewnego braku, pokazują, że można być rzeczywiście człowiekiem szczęśliwym i dobrze przeżywać każdą chwilę swojego życia.